Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o książce Holly Black Dlaczego król elfów nie znosił baśni. Jest to powieść z ilustracjami Roweny Kai. No i teraz tak, po świetnym, ale specyficznym, tak jak Wam opowiadałam, przeciągu w drzwiach, przeszłam do innej bardzo dobrej powieści młodzieżowej, czyli właśnie do Króla Elfów. Ale skąd on w ogóle wziął się w kręgu mojego zainteresowania? Otóż wcale nie dlatego, że jestem fanką Holly Black, bo w sumie jest to pierwsza jej książka, którą czytam. I właściwie troszeczkę nie wiem dlaczego, no bo w końcu od dawna wiadomo mi, że Okrutny Książę, czyli najsłynniejsza, najsłynniejszy cykl tej autorki, jest o elfach, a jak wiadomo, ja o elfach przeczytałabym nawet paragon znaleziony na ulicy, jeżeli tylko byłoby tam słowo elf. A jakoś tak to ten cały zachwyt nad Okrutnym Księciem zupełnie mnie ominął. Ale kiedy zobaczyłam, dlaczego król elfów nie znosi baśni, to po pierwsze straszliwie ujął mnie tytuł, a po drugie ujęła mnie też okładka. No nie jest prawdą, że nie oceniamy książki po okładce i my wszyscy wiemy to doskonale. Ja kupiłam tę książkę dla tytułu i dla okładki, mimo że kompletnie nic o niej nie wiedziałam. I nie żałuję, mimo że jest to chyba rzeczywiście książka bardzo związana z Okrutnym Księciem, bo jak się potem doczytałam, to się okazuje, że jest to tom trzy i pół. Ale i trochę zastanawiam się, dla kogo jest to książka, bo sądząc po ilustracjach w środku, które są prawie na każdej stronie, teraz Wam pokażę, i zresztą jest to książka wydana przepięknie, to ja bym celowała w to, tak, piękne są naprawdę te ilustracje, więc biorąc pod uwagę to, jak ona została wydana, to bym powiedziała, że jest to taka powieść dla młodszej młodzieży. Tak celowałabym w dwunasto-trzynastolatków, ale biorąc pod uwagę treść, to nie jest to już do końca takie oczywiste, bo są tutaj nawiązania, które dla dwunasto-trzynastolatków jeszcze się nie nadają. Więc troszeczkę, troszeczkę nie wiem, jestem rozdarta. Powiedziałabym, że raczej tak piętnaście szesnaście. I czy można tę książkę czytać bez znajomości Okrutnego Księcia? Ja to zrobiłam, więc wiem, że się da, ale chyba sporo jednak się traci, nie znając całego tego zaplecza związanego z Okrutnym Księciem.
Jest to książka o tytułowym królu elfów, który, gdy go poznajemy, jest jeszcze księciem elfów. I to jest jakimś takim księciem piątą wodą po kisielu, który nie jest w ogóle brany pod uwagę jako następca tronu, bo tam jest któryś z kolei, jeżeli chodzi o to potomstwo władcy i za bardzo tam się nikt z nim nie liczy, ale bierze go pod swoje skrzydła jeden ze starszych braci, który też to robi z swoich tam tylko znanych pobudek, nie bardzo tego swojego młodszego brata lubiąc czy kochając. Zresztą e, wszyscy e, nie bardzo go lubią, bo taki, e, taki jest nieprzyjemny i celuje w to właściwie, żeby być takim no niesympatycznym elfem. E, I obserwujemy tego naszego głównego bohatera przez lata, jak tam się pnie po tej drabinie hierarchii królewskiej, między innymi nawiązując relacje z księżniczką elfów, która przybywa z Toni, z podwody, i tutaj zawarty zostaje sojusz. I w pewnym momencie ten nasz główny bohater nawiązuje też relacje z ludzką dziewczyną znajdującą się z jakiegoś powodu na tym dworze elfów. I tutaj są właśnie pewnie te relacje i powiązania w tym świecie, których ja do końca nie rozumiem, no bo nieznany jest mi okrutny książę, którym być może jest właśnie ten tytułowy król elfów. Więc tutaj przypuszczam, na tym tracę i, i będą tracić osoby, które okrutnego księcia nie znają. No ale oceńmy książkę jako książkę bez, że tak powiem, wpisywania się w bycie tomem trzy i pół Okrutnego Księcia. Podobała mi się, podoba mi się język tej książki, bo jest taki bardzo baśniowy. Przez, przez całą książkę właściwie mamy taką klamrę kompozycyjną, bo zaczyna się od tego, że jeszcze małemu księciu, takiemu naprawdę no, dziesięcio tam kilkuletniemu, czy tam sześciu czy dziesięcioletniemu, pewna trolka, którą spotyka przez przypadek, opowiada baśń. Baśń no, dosyć, dosyć okrutną. I ta baśń przez całą książkę w różnych formach, w różnych swoich odmianach i odsłonach będzie się pojawiać. Ona jest chyba opowiadana czterokrotnie od początku tej książki do samego końca. W każdym momencie w troszeczkę innej formie i rzeczywiście no, jest ona swoimi tradycjami, nawiązuje do tych tradycyjnych baśni, które są z jednej strony magiczne i piękne, ale z drugiej strony bardzo okrutne. Powiem Wam tak, bardzo mnie ta książka wciągnęła, podobał mi się właśnie język, podobał mi się ten baśniowy klimat. O tych elfach to się co prawda tutaj za dużo nie dowiadujemy, co, co mnie dosyć bolało, bo, bo o elfach to nigdy za dużo. Tak jak mówię, dużą część klimatu tej książki stanowią te piękne ilustracje, które są praktycznie prawie że na każdej stronie. Więc czyta się to, to bardzo szybko, tak właściwie jak książkę obrazkową dla dzieci, więc tu właśnie ten, ten dysonans, o którym mówiłam wcześniej. No jednakowoż jest ta książka pięknie napisana, ma klimat i, i z całą pewnością ją sobie zatrzymam, co jak wiecie jest wyznacznikiem tego, czy mi się książka podobała, czy nie, bo tego miejsca na półkach coraz mniej. A dlaczego król elfów nie znosił baśni, z całą pewnością ze mną zostanie. Czy zabiorę się za okrutnego księcia? Król elfów zainteresował mnie na tyle, że zaczęłam się nad tym zastanawiać, ale z drugiej strony nie na tyle, żeby sobie powiedzieć, że no to teraz siadam do komputera, kupuję całą trylogię, tak, bo to chyba była trylogia o okrutnym księciu i już natychmiast muszę, muszę przeczytać. Aż, aż tak to przyznaję nie. Ale, ale będę Króla Elfów polecać, zwłaszcza osobom, które właśnie y, Okrutnego Księcia czytały, jako taki ciekawy dodatek y, z pięknymi ilustracjami. A sama byłabym ciekawa, czy Król Elfów bardzo się od tej głównej trylogii Okrutnego Księcia różni. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Serdecznie Was pozdrawiam. Grzecznie proszę, jeżeli podoba Wam się to, co robię, o subskrypcję, o lajki, o dzwoneczki, o komentarze, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału i w docieraniu do kolejnych odbiorców. Serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu. Cześć!